Witam bardzo serdecznie w największym w Polsce specjalistycznym salonie sprzedaży rowerów elektrycznych. W tym filmie zaprezentuję Państwu rowery Ecobike'a z serii R. Będą to modele R M, R L oraz R S, które umożliwiają jazdę ze wspomaganiem elektrycznym nawet do czterdziestu kilometrów na godzinę. Mówiąc o firmie Ecobike, można powiedzieć, że to jeden z najbardziej rozpoznawalnych polskich producentów rowerów elektrycznych. W swojej ofercie mają rowery miejskie, rowery trekkingowe, rowery składane, a także rowery, które wspomagają użytkownika do czterdziestu kilometrów na godzinę. Właśnie tę ostatnią serię omówię w niniejszym filmie. Ecobike produkuje rowery ze wspomaganiem do czterdziestu kilometrów na godzinę do dwóch zastosowań: jazdy trekkingowej oraz jazdy górskiej. Do serii R wchodzą modele trekkingowe, które mają oznaczenie R M oraz R L. Występują w rozmiarach ramy dziewiętnaście i dwadzieścia cali. Oba te rowery posiadają dwudziestoośmiocalowe koła. R S to modele górskie z ramą w rozmiarach dziewiętnaście i dwadzieścia jeden cali. Oba te rowery posiadają koła w rozmiarze dwadzieścia dziewięć cali. Rowery te będą odpowiednie dla osób o wzroście od stu siedemdziesięciu do stu dziewięćdziesięciu centymetrów. Ponieważ rowery serii R zostały wyposażone w ten sam silnik, akumulator oraz wyświetlacz, to omówię je wszystkie w jednym filmie. Sercem rowerów serii R jest silnik centralny D A P U pracujący na napięciu czterdzieści osiem woltów, który według danych producenta osiąga aż osiemdziesiąt niutonometrów momentu obrotowego. To najważniejsza zaleta tych rowerów, a pozostałe to akumulator o pojemności około pięciuset watogodzin z możliwością rozszerzenia pojemności aż do sześćset czternaście watogodzin, co umożliwia przejechanie nawet do stu dwudziestu kilometrów na jednym ładowaniu. Duży i czytelny wyświetlacz L C D umieszczony centralnie na kierownicy, wysoka sztywność ramy dzięki integracji akumulatora oraz silnika z ramą, możliwość wspomagania rowerzysty do czterdziestu kilometrów na godzinę podczas pedałowania, napęd jeden razy dziewięć Shimano Alivio w modelach R M oraz R L, a także jeden razy dziesięć, e, z przerzutką Shimano Deore w modelu R S.
Tarczowe hamulce hydrauliczne M T czterysta. Dodatkowo w modelu R S zamontowano przedni powietrzny amortyzator Suntour X C R trzydzieści dwa. Napęd elektryczny składa się z silnika umieszczonego centralnie, akumulatora, który jest częściowo zintegrowany z ramą roweru, wyświetlacza umieszczonego centralnie oraz panelu sterującego do wyświetlacza umieszczonego po lewej stronie kierownicy. Akumulator ma pojemność czterysta dziewięćdziesiąt dziewięć watogodzin, czyli praktycznie pięćset watogodzin. Pojemność ta umożliwia przejechanie do dziewięćdziesięciu kilometrów na jednym ładowaniu. Dla osób pokonujących większe dystanse jest możliwość powiększenia pojemności akumulatora za dopłatą, e, co umożliwia przejechanie nawet do stu dwudziestu kilometrów na jednym ładowaniu. Jeżeli chcą Państwo przy zakupie powiększyć od razu akumulator w tym rowerze, to można to zrobić bezpośrednio z rozwijanej listy w naszym sklepie internetowym. Akumulator można naładować, e, po wyjęciu z roweru oraz w ramie, e, ponieważ port znajduje się z lewej strony akumulatora. Do jego wyjmowania, e, będziemy potrzebowali otworzyć zamek. Oczywiście w zestawie z rowerem znajdą Państwo klucze do zamka, a także ładowarkę. Dodatkowo, e, akumulator w swojej obudowie posiada od góry przycisk oraz diody L E D, które sygnalizują stopień naładowania akumulatora, a także po prawej stronie akumulatora znajduje się gniazdo U S B, które umożliwia ładowanie, e, na przykład smartfona. Sterowanie systemem wspomagania odbywa się po włączeniu wyświetlacza. Do wyboru dostępne jest sześć trybów wspomagania. Wyświetlacz pokazuje wiele przydatnych funkcji, takich jak na przykład informacje o trybie wspomagania, stopień naładowania baterii, aktualna prędkość, dystans całkowity, dystans wycieczki. Wszystkie funkcje szczegółowo omawiamy w osobnym filmie poświęconym tylko temu wyświetlaczowi. Mogą go Państwo znaleźć na stronie produktu w naszym sklepie internetowym, w bazie wiedzy, a także na naszym kanale YouTube. Rower ten może wspomagać nas nawet do czterdziestu kilometrów na godzinę. Jednak w standardzie wspomaganie jest zablokowane do dwudziestu pięciu kilometrów na godzinę, aby rower był zgodny z przepisami ruchu drogowego. Gdy znajdziemy się poza drogami publicznymi, możemy je samodzielnie odblokować z poziomu menu. Modele Ecobike R S zostały wyposażone w dobrej jakości przerzutkę Shimano Deore z kasetą jedenaście czterdzieści dwa, a modele R M i R L zostały wyposażone w tylną przerzutkę Shimano Alivio i kasetę jedenaście trzydzieści sześć. Zastosowanie mocnego silnika oraz dobrej klasy osprzętu sprawia, że wyjeżdżanie pod górę przebiega bardzo sprawnie. Gdy trzeba szybko się zatrzymać, możemy polegać na tarczowych hamulcach hydraulicznych Shimano M T czterysta z technologią One Way Bleeding.
Jest to dwutłoczkowy model hamulca Shimano o dużej skuteczności hamowania. Modele R M oraz R L posiadają bardzo bogate wyposażenie. Żelowe siodełko Selle Royal, ergonomiczne chwyty, sztycę amortyzowaną, wytrzymały bagażnik o udźwigu aż do dwudziestu pięciu kilogramów, błotniki z chlapaczami, podpórkę, a także osłonę łańcucha chroniącą ubranie przed zabrudzeniem. Posiadają także oświetlenie zasilane z głównego akumulatora. Podsumowując, rowery serii Ecobike R to bardzo przemyślane rowery elektryczne przeznaczone dla miłośników szybkiej jazdy. Są one stworzone do szybkiego przemieszczania się i dalekich wyjazdów zarówno po drodze, jak i w terenie. Są one trwałe, sztywne i wygodne oraz umożliwiają przejechanie nawet do dziewięćdziesięciu kilometrów na standardowym akumulatorze. Serdecznie polecamy tą serię rowerów oraz przypominamy o korzyściach, jakie płyną z zakupów w naszym sklepie internetowym. Jedną z nich jest przegląd zerowy, a więc sprawdzenie wszystkich połączeń śrubowych oraz dokonanie niezbędnych regulacji po to, aby rower był bezpieczny oraz gotowy do jazdy niemal tuż po wyjęciu go z kartonu. Natomiast, y, przesyłka roweru jest bezpłatna i realizowana specjalistyczną firmą logistyczną.